Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku będzie orka pod kukurydzę. Proszę bardzo, nowa kolczatka już w akcji. Zobaczcie, ogólnie robi to robotę super, bo jest już ładnie zbite. <coughs> Mogę powiedzieć, no jest elegancko, tylko niestety ona sobie skacze. A skacze, bo trochę źle obliczyłem konstrukcję. Przyznaję się do błędu. Przede wszystkim tutaj powinno być sztywne, a nie lina, dlatego to szarpie. No i musiałem przedłużyć i niestety tutaj przedłużenie okazało się zbyt słabe. Może nie byłoby zbyt słabe, gdyby tutaj było na samym rogu. No ale niestety. No i powiem wam, no robotę robi to świetną, poza tym, że to skacze, robi takie fałdki. No ale trudno, to by było do przeżycia, bo i tak będzie równane agregatem. Do czego zmierzam? <coughs> Ładnie, pięknie wszystko jest, to robi robotę, ale teraz już po tym przejeździe odczepiam to. Będę orał już bez tej kolczatki, gdyż na poprzeczniakach jest leżący obornik i niestety przypycha się to. Na zwykłe oranie tam po ściernisku czy nawet po uprawionym nie ma problemu, ale tutaj leży obornik, a na poprzeczniaku zawsze jest go więcej i no niestety siła wyższa, muszę kolczatkę, jestem zmuszony, aby ją zostawić, odczepić, no trudno się mówi, będę orał bez, ale spróbować trzeba, zawsze warto spróbować czegoś nowego, tak? Nie powiem, robotę robi to naprawdę super, jestem mega zadowolony. Będę na pewno z nią orał, ale pod warunkiem, że tutaj ramię zbuduję konkretne, solidne, sztywne przede wszystkim musi być, nie może być na linię tutaj, tak jak o. I to powoduje właśnie, że to wszystko szarpie tym. I niestety no, co tu dużo mówić. Zetor ma na dzień dzisiejszy 40 motogodzin po remoncie silnika. No i musiał jechać orać. Jakimś ciągnikiem muszę to zaorać, tak? <coughs> Kaszel niestety mnie męczy. Trudno się mówi. Nie ma ciężko Zetor. Radzi sobie bardzo dobrze. No ale mówię, o, zobaczcie. Ja się nie zapadam. No jest ten, ale o. No jest naprawdę super. Naprawdę super jest. Jestem mega zadowolony z tego. Tylko muszę niestety ją lepiej dopracować, lepsze ramię zrobić. Dobra. Tu gdzieś głębokość orki między 20 a 23 cm, zależy w jakim momencie. I trzeba jechać dalej orać.
Pokażę wam jeszcze, co ta kolczatka robi podczas orki. I myślę, wtedy po prostu będą wszyscy w stanie zobaczyć. Też właśnie mówię, mój błąd, tak? Przyznaję się. Przyznaję się bez bicia, mój błąd. No, kurzy się jak diabli. Sucho jest, no ale no nic za to nikt nie zrobi, no.
Czas najwyższy trochę wyjść z kabiny, rozprostować nogi. No i co tu się dzieje, powiem wam. No na razie jest w porządku. Nie mogę do końca też zapanować nad pługiem, bo taki tuman kurzu jest, że w ogóle nic nie widać. Wilgoć jest, tutaj nie powiem, ale jest naprawdę twardo. Ciągnik to czuje, momentami po prostu są szarpnięcia. Ale no jest dobrze, no nie mogę powiedzieć, że nie, no. Są tu, o, widać, po kukurydzy korzenie, multum korzeni, tak? Ale najważniejsze co tu jest, to zobaczcie. O, ziemia tętni życiem. <laughs> Przynajmniej taką chociaż mam nadzieję. No. Teraz już lepiej, tak każdy przejazd nie wysycha. Prędzej trochę wysychał bardziej, bo słońce świeciło z góry. Teraz już powoli jest zachód, bo jest godzina prawie 20. Nie mam jak to z zewnątrz w ogóle nagrać. Nie wiem. Położę tu na chwilę kamerę na błotnik, żebyście cokolwiek zobaczyli.
Teraz tak powiem wam. Zobaczcie, na przyszły rok nie wiem, czy dam obornik, bo o, zeszłoroczny obornik jest jeszcze tutaj nie do końca rozłożony, a to świadczy o tym, że jest też i brak wody, multum korzeni od kukurydzy zostaje, więc właśnie nie wiem, zastanawiam się. Tata jednak chce na przyszły rok też tutaj siać kukurydzę. O, zobaczcie. Ale co my tu mamy? Jest dżowniczka, proszę bardzo. Korzonek kukurydzy jest. No jest, no była tu kukurydza. Teraz już 4 lata, teraz będzie 5. rok, no to muszą być tutaj korzenie kukurydzy, nie? No i co roku obornik, obornik i ta ziemia też ma swoje właśnie ten. No tylko że minus jest taki, że ziemia jest orana wiosną. No ale trudno, no skoro jest obornik, to nie mam innego wyjścia, muszę to wiosną orać. A jak wiecie, nie mam żadnych agregatów bezorkowych, tak? Więc robię tak jak jest. I to się też ogólnie sprawdza. No i teraz trochę właśnie odnośnie kwestii technicznej. Czwóreczka terenowa. I jeździmy, tak? No teraz wszystko tutaj to jest 3,70 czy 3,80. I tutaj wszystko oram teraz na tak zwane rozoranie. No co wam mogę powiedzieć? No ten rok jest tak, następny rok będę już inaczej to orał. W zeszłym roku był trochę źle skład zrobiony, no ale trudno. I tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. Dobra, ja oram dalej. No jeszcze kilka ujęć, postaram się wam coś nagrać. No i zobaczcie, zastała mnie noc. Działam dalej, dużo już nie zostało. Myślę 3-4 razy i mam gotowe. No i poprzeczki zostaną. W miarę to idzie, powoli, powoli, ale idzie. Trochę kamieni. Ogólnie mamy już godzinę 22 prawie. No nie, 21:40, nie jest tak źle. Myślałem, że jest już trochę później. Jakoś te prace idą, korka. Będzie krótki odcinek z orki. Także dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.